Jestem zwolniony? Ale paczka leżała na moim biurku. Przysięgam.
Bo ty tę paczkę ukradłeś. Z biura mojego ojca.
To jakaś bzdura.
Proszę świadka o zabranie głosu. <clears throat>
To robota Toma.
Ona kłamie. Tom był przecież z nami.
Najwyraźniej nie przez cały czas. Tom, masz dokładnie pięć minut na spakowanie rzeczy.
Jack, bądź realistą. Masz trzydzieści pięć minut. A co ja mówię? trzydzieści cztery minuty i pięćdziesiąt siedem sekund. trzydzieści cztery minuty i pięćdziesiąt cztery sekundy.
To Jack mnie wrobił.
Nie rozumiem, dlaczego Wiktoria mu pomaga.
Co za różnica. I tak wyjeżdżam.
Tom, nie możesz się tak poddać.
A co mi zostało, Anno?
Udowodnimy Wiktorii kłamstwo.
Niby jak chcesz to zrobić?
Może jakiś wykrywacz kłamstw umiałbyś zbudować? No myśl, Tom, rusz głową, coś musimy zrobić. Nawet nie weszliśmy do trzynastki. A te wszystkie tajemnicze przesyłki do pana Leopolda, po co mu one? A my nie zdążyliśmy się nawet poznać.
Moje słowo przeciwko Wiktorii. Wierzą jej.
Dokąd ty idziesz?
Spakuję walizkę. Flo, widziałeś moją szczoteczkę do zębów?
Czekaj. Czary Mary. Tam, leży na szafce. Tom, wcale mi się nie podoba, że odchodzisz. Miałem wreszcie fajnego współlokatora i
Nie możesz nic zrobić.
bardzo mi przykro.
Będę za tobą tęsknił. Za twoimi sztuczkami. Jesteś równie dobry co on.
Drugiego takiego jak mistrz Evermore nie ma.
Owszem, pan Evermore byłby z ciebie bardzo dumny. Na tobie można polegać. Nie zostawiasz ludzi w potrzebie. Jesteś prawdziwym przyjacielem.
Tom, ja...
Tom, szukałam cię. Tu jesteś. To jest takie okropne, że nie wiem, co powiedzieć. Słowo. Czuję się tak jak wtedy, kiedy uciekł kot mojej ukochanej babci. Koszmarnie. Nie to, że porównuję cię do kota, ale...
Tom, będę tęskniła.
No tak, Anna to potrafi znaleźć słowa.
Ja też będę tęsknił.
A co z pokojem numer trzynaście?
<laughs> Jak już dałeś śmietankę, to poproszę i sos karmelowy.
Oj, przepraszam.
Znajdzie się w końcu.
Kto?
Speedy!
A, no tak.
Dobra, gadaj, co jest grane. Kim jesteś i co zrobiłeś z moim najlepszym przyjacielem?
Dobra, widziałem coś. Kiedy byłem w gabinecie dyrektora i szukałem Speediego. Speedy, kochany, pa, pa, patrz, co tutaj dla ciebie mam. Sałatę. Mm, jaka sałata. Już miałem wyjść z biura, ale wtedy... Speedy!
Panie dyrektorze, czy mogę o coś spytać?
Co?
O nie, nie wiem, co się dzieje. Zrobiło mi się słabo.
Wszystko w porządku?
Mam mroczki przed oczami.
Zróbcie coś szybko!
Wiktorio! Wiktorio!
To nie Tom ukradł paczkę.
Musisz powiedzieć panu Leopoldowi.
Tak, ale jak? E, panie dyrektorze, byłem w pana zakazanym biurze, szukając żółwia, którego zabronił mi pan trzymać w swoim hotelu. Wyrzuci mnie. No, no, wywali mnie. Na zbitą twarz.
Trudna sprawa. Chcesz trochę?
Weź.
Jack, oddaj ubiór Toma do czyszczenia. Nie chcę, żeby został jakikolwiek ślad po tym złodzieju.
Z radością, tato.
A teraz znikaj z mojego hotelu. I nie waż się tu pokazywać.
Spotkałem tutaj przyjaciół. I to wielu przyjaciół.
Stój!
No, Flo? Więc kim jest ten złodziej?
A obieca mi pan, że ja sam nie dostanę czerwonej kartki?
Czy to ty ukradłeś przesyłkę, Flo?
Nie, ja skądże, ale widziałem złodzieja na własne oczy.
Hmm. Tylko sprawca dostanie czerwoną kartkę.
No więc co widziałeś, Flo?
Szukałem swojego żółwia w pana biurze.
W moim biurze? E, e, Liv, zgaś latarkę, żółwia.
Zwierzę w hotelu? I to w gabinecie mojego ojca? Czerwona kartka.
Jaka czerwona kartka? Przecież była umowa.
No właśnie, niech Flo opowie, co widział w gabinecie dyrektora.
Kto ukradł moją paczuszkę?
Jack ją wziął.
Ja?
Jack? Co masz do powiedzenia na swoją obronę, synu?
Tom ukradł ci przesyłkę. No, spytaj Wiktorię.
E... Jack mnie namówił, żebym powiedziała panu, że widziałam, jak Tom zabrał paczkę.
To jest dla mnie ogromne, gorzkie rozczarowanie.
Czerwona kartka, czerwona kartka, czerwona!
Byłeś dotąd szefem moich pracowników sezonowych. Teraz będziesz tylko jednym z nich. Tom? Serdecznie gratuluję. Możesz zostać.
Zdrowie Toma!
Zdrowie!
Zdrowie, Flo!
Zdrowie, Flo!
I za pokój numer trzynaście. Razem na pewno go znajdziemy.
Teraz musi się tylko Speedy znaleźć i będzie super.
Dziś na kolację podamy coś nowego. Zupę żółwiową. <laughs> Flo, gdzie jest twój uciekinier?
On jest... E, Mm, na urlopie.
No? Na urlopie, aha.
Tak, na Karaibach.
Ach, na Karaibach. Tak, tak, tak. Myślę, że jest gotowy na powrót.
Muszę szybko znaleźć Speediego, zanim dorwie go pan Leopold.
Wszyscy będziemy szukać. Jeden za wszystkich, wszyscy...
Za Speediego!
Speedy!
Speedy!
Speedy! Speedy! Gdzie jesteś? Zobacz, ciocia ma dla ciebie selerek.
Tada!
Ci Speedy!
Spójrz, tej żółwince Speedy na pewno się nie oprze.
Lepsze od selera?
Coś nie tak? Hm, to nowy letni styl. Po prostu wyprzedzam trendy.
Letni styl? Ha! Słuchaj, a obrzydliwe kłamstwa też będą modne w tym sezonie?
Liv.
Hej, Anna! Słyszałaś już o nowym letnim stylu? Czadowy jest. Wywala się niewinnych ludzi z pracy.
Liv. Nie dokuczaj jej. Przecież powiedziała w końcu prawdę.
Jesteś za dobra dla tego świata.
Jest już moja kanapka? Och, jestem głodna jak wilk. Dzięki.
Tam jest zwierzę!
Speedy! Witaj! Gdzieś ty się podziewał?
Oddaj mi tego gada.
Nie, nie, nie oddam.
I co tu się dzieje takiego pilnego?